Dzień dobry kochani, Paulita w środę Was wita. Słuchajcie, teraz filmiki będą w środę. Wygrała środa i tak jest. I przypominam od razu, ostatni dzień mega promocji. Jeszcze takiej oferty nie było. Raty 0% plus do tego prezent o wartości 1000, ponad 1000 zł. Także jeszcze możecie skorzystać do północy. Jest naprawdę duża szansa. I teraz dlatego ja za bardzo nie mam czasu. To, co się dzieje, to jest mega super sprawa, bo korzystacie z tego i naprawdę ten, kto wie, jak się korzysta z Thermomixa, ten naprawdę ma ochotę dokupić drugie naczynie, a Wy możecie teraz to naczynie mieć za darmo. Dobra, kochani, teraz tak, zapewne widzicie spotkania w biurze, wyzwania, przebrania i w ogóle dzieje się, dlatego też obiad trzeba zrobić i dzisiaj obiad. W niedzielę zostajemy przy słodkim, środa będzie różnie. Dzisiaj mam przepis na klopsiki królewskie z sosem, szparagami i ziemniakami. Słuchajcie, jedno naczynie i cały obiad zrobiony. To jest rewelacja. Dlatego składników tu mam ile mam. Wezmę sobie nową kopystkę, bo się tu, że tak powiem, <laughs> nastukałam, wymacałam. Więc robimy. Rozpocznij gotowanie. No. Do naczynia miksującego wsypujemy 40 gramów bułki suchej, wysuszonej. Nieraz zostaje pieczywo, więc słuchajcie, warto to pieczywo wykorzystać i lecimy. Będzie mega głośno, no bo to jest rozdrabnianie. Robimy sobie bułkę tartą. 10 sekund, obroty 7, więc pozwolę Wam, oszczędzę Wam uszy. No i dobra, bułka tarta zrobiona. Do tego dodajemy jedno jajko. Do tego dajemy 500 gramów mięsa mielonego mieszanego, czyli wieprzowo-wołowego. No i mięso już sobie dołożyłam. Teraz tak, jedna łyżeczka soli, no to wiecie, że u mnie to jest na oko, 1/4 łyżeczka pieprzu, no to najchętniej ten świeży. No i zakładamy pokrywę z miarką i tutaj nam się wyrabia mięso. 50 sekund, obroty 2. Tylko tu są obroty wsteczne. Słuchajcie, mięso wyrobione, teraz tak, przekładamy to do innego naczynia i tutaj zwilżamy dłonie i robimy 12 klopsików, które ułożymy na waromie. Także ja sobie to zrobię, żeby Was nie zanudzać, nie przynudzać, ale na tej wkładzie waroma, tak? Bo dół będziemy wykorzystywać do czegoś innego. I kochani, mamy już zrobione pulpeciki, zobaczcie, pulpeciki zrobione, naczynie wymyte, tak wyglądają nasze pulpeciki. Na razie je jeszcze na chwilkę odłożę. Naczynie umyłam, pomimo tego, że mam dwa, bo jeszcze mi się i tak to drugie przyda. Dobra, teraz wlewamy do naczynia 500 gramów wody.
Dobra. No i teraz tak, jeszcze łyżeczka koncentratu. Pamiętajcie, koncentrat robimy swój, czyli tak zwany bulion, tak zwana kostka rosołowa. I tutaj dajemy po to, żeby nam się ugotowały przepysznie ziemniaki, żeby one nie były takie bez smaku, tak? Teraz dajemy tak, koszyczek. Do naszego koszyczka dajemy ziemniaki pokrojone, 2-centymetrowe kawałki. I ma być 400 gramów naszych ziemniaków. Oczywiście u mnie jest 500, 600 nawet, no ale dobrze. A, ja już zamykam, a jeszcze trzeba to opruszyć solą. No i dobra. I słuchajcie, i teraz lecimy. Pamiętajcie, zakładamy pokrywę. Na pokrywę stawiamy naszą waromę. Tym razem stawiamy tą dolną część. Do tej dolnej części wsypujemy szparagi. 500 gramów białych szparagów lub zielonych, jakie tam wolicie. No u mnie troszeczkę mniej, ale jest. Pokrojonych na 5-centymetrowe kawałki. Na to dajemy nasz wkład waroma z klopsikami. No i tak naprawdę zakrywamy. I przez 25 minut obiadek nam się gotuje. No ale niestety to jeszcze nie koniec, bo dopiero jesteśmy w połowie. Jeszcze musimy zrobić sos do tego, ale zobaczcie, jaki będzie przepyszny obiad. 25 minut, obroty 2. No i mamy czas zrobić na przykład coś innego. Kochani, bo teraz tak, ja sobie pomyślałam, no przecież po co ja mam marnować czas? I tak zmarnowałam 20 minut, bo ja przestawiłam to swoje naczynie na frenda i on mi się kończy na frendzie. No bo mam taką możliwość. Jeżeli wy nie macie takiej możliwości, no to dogotujecie to i lecimy z krokami dalej. Ten płyn, który tam jest po ugotowaniu tych ziemniaków, zostaje, bo on nam będzie potrzebny, tak? I teraz tak, do naczynia miksującego wrzucamy masło, 40 gramów masła pokrojonego na kawałki. No i już przygotowujemy sos, bo tu będzie o tyle fajnie, że ja już zaczynam robić sos, żeby aż tak wszystko mi nie wystygło, nie? Dobra, stawiamy koszyczek, żeby to masło się nam rozpuściło. 3 minuty, 100 stopni, obroty 1, więc tu się gotuje, tu się rozpuszcza. No i jeszcze friend tutaj ma minutę, a ja lecę dalej. Słuchajcie, teraz dodajemy 40 gramów mąki pszennej do tego naszego masła. No już pomału zaczyna wyglądać jak sos. Dobra. I znowu, aha, nie, dobra. I teraz znowu zamiast miarki dajemy koszyczek, mieszamy masło z mąką. 3 minuty, 100 stopni, obroty 1. I akurat tu się nam będzie kończyło. No i teraz tak, tam danie mi się już ugotowało. Tutaj ten sos wstępnie się zrobił. Teraz tak, do naczynia tego z sosem, czyli z masłem i z mąką, muszę wlać płyn po tym gotowaniu ziemniaków. Czyli wyciągam koszyczek. O, na razie sobie go zostawię. Przelewam 300 gramów płynu właśnie po gotowaniu.
Widzicie, nie ma co wylewać. Dobra. Do tego 2 łyżeczki octu jabłkowego. Staram się jak mogę, żeby Wam szybko mogłam to odkręcić, ale nie odkręciłam. 2 łyżeczki. Raz, dwa. Dobra. Do tego 200 gramów kwaśnej śmietany. Najlepiej 18%. To jest pół opakowania. No, jeszcze troszkę. Dobra. I do tego jeszcze, słuchajcie, jeszcze nie koniec, bo jeszcze 200 gramów mleka. No sos to będzie sos, tak? 200 gramów mleka. I do tego jeszcze jedna szczypta cukru, troszeczkę soli, 1/4 łyżeczki soli, do tego 1/4 łyżeczki pieprzu. I zakładamy miarkę pokrywę tym razem z miarką. I słuchajcie, 6 minut, znowu długo. 6 minut, 90 stopni, obroty 4, robimy sos. No i kochani, jak już ten etap jest zrobiony, mamy tak, jeszcze 30 sekund, bez stopni, obroty 5. I zwiększamy te obroty do 8. W trakcie tych 30 sekund musimy to zmiksować. I jeszcze tylko parę kroków i już będziemy jeść. Jak już żeśmy to zmiksowali, sosik nam tu powstał, dodajemy do tego nasze ugotowane szparagi. O, wsypujemy wszystko, co mamy, tylko nie na podłogę, jak to właśnie się wydarzyło. Dobra, szparagi wleciały. I jeszcze nie koniec, jeszcze nie koniec. Do tego 3 łyżeczki kaparów konserwowych odsączonych, ale zalewę zostawiamy. Słuchajcie, zalewa zostaje, będziemy jej używać, bo jeszcze to właśnie użyjemy 3 łyżeczki tej naszej zalewy. Raz, dwa, trzy. Dobra. Już, już, już. Zakładamy miarkę z pokrywą. Już teraz naprawdę jest takie ostatnie mieszanie. 10 sekund, obroty 2, obroty wsteczne. Ja już sobie nakładam ziemniaki i pulpety i zaraz do Was wracam i jemy już. No i mamy gotowe nasze danie. Ja celowo wyjęłam sobie szybciej sos, bo zobaczcie, on jeszcze paruje. No a ja za chwilę sobie poparzę później, jak to zwykle bywa. No ale tak, ziemniaki wiem, że są mega mięciutkie. Klopsiki w środku są już zrobione. No i teraz ten sos. Najbardziej mnie interesuje ten sos. O, jaki dobry. Ale szparagi są takie troszeczkę al dente. Niektórym to nie przeszkadza, mi jak najbardziej pasuje. Jeżeli macie ochotę, no to też zależy od tych, jakie macie szparagi.
I wtedy takie używacie, możecie sprawdzić, możecie przedłużyć czas. Także kochani, ja z całego serca polecam to danie. Klopsik królewiecki z sosem, szparagami, ziemniakami. A ja chyba powiedziałam królewski. Z tego tak sobie myślę. Także poprawka. To będzie klopsik królewiecki z sosem, szparagami i ziemniakami. Poleca się na obiad. Także buziaczki i do zobaczenia w niedzielę. Pa, pa!